Dzień dobry, znajdujemy się w Centrum Caravaningowym Wadowscy. Ja nazywam się Maciej Ujma i w dniu dzisiejszym mam przyjemność zaprezentować Państwu nowość z marki Dethleffs. Jest to model Globetrail, przedstawiciel segmentu vanów. Dotychczas marka Dethleffs była nieobecna w tym segmencie, jednakże zauważyła trendy panujące w Europie, coraz większą dominację vanów i postanowiła zaprezentować dwa modele. Model Globetrail sześćset i Globetrail sześćset czterdzieści. Tutaj mamy do czynienia z modelem sześćset czterdzieści. Jak sama nazwa wskazuje, ma on sześć metrów czterdzieści centymetrów. Jest to ten większy pojazd z, z gatunków vanów. Mamy tutaj łóżka wzdłużne, co pokażę, jak będziemy wewnątrz. Pierwsze, co rzuca nam się tutaj z zewnątrz, w skład tego pakietu jubileuszowego na dziewięćdziesięciolecie Dethleffsa wchodzą aluminiowe felgi z oponami wielosezonowymi, takie właśnie modne okleiny, jak i również okna ramowe podwójne, bardzo ciepłe. W tej części pojazdu znajdziemy komin wydechowy pieca grzewczego Trumy. W tym samochodzie znajduje się Truma Kombi cztery. Jest to piec gazowy. Tutaj mamy przyłącz prądu, kasetę toalety, jak i funkcjonalne okienko z łazienki. Nie jest to standardem dla każdych vanów, a jest ono bardzo przydatne. Możemy tutaj nawet i słuchawkę prysznicową przeciągnąć na zewnątrz i w razie potrzeby opłukać czy choćby nogi z plaży. Tylnia część samochodu jest bardzo funkcjonalna. Mamy tutaj możliwość wysunięcia szuflady cargo. Mnóstwo schoweczków różnorakich. Szuflada się oczywiście blokuje, tak żeby nie hałasowała w czasie jazdy. W samochodzie jest możliwość zdemontowania tej centralnej części, odkręcając właśnie te uchwyty, jak i również możliwość wyciągnięcia tych schodków od wewnątrz tutaj prowadzących do łóżka, przez co wyjmując te materace mamy w zasadzie bardzo duży tutaj bagażnik, możemy przewozić nawet i różne zakupy gatunku R T V A G D do domu, więc ten samochód może służyć również i na co dzień. W tym miejscu znajdziemy schowek na butle gazowe. Co rzuca nam się pierwsze w oczy, to duo kontrol fabryczny znajdujący się w pakiecie bezpieczeństwa w ramach pakietu na dziewięćdziesięciolecie marki Dethleffs. Mamy tutaj możliwość podłączenia dwóch butli jednocześnie z opcją niezamykania ich na czas jazdy. Zapraszam Państwa do środka.
Otwierając drzwi, od razu w oczy rzuca nam się stopień wejściowy elektrycznie wysuwany, który znajduje się w standardzie. Dethleffs dopiero wkracza do segmentu vanów, ale robi to bardzo dobrze. Warto zwrócić uwagę na tą podłogę. Jest ona zrobiona pod lekkim skosem. Jest to zrobione po to, żeby siedząca tutaj osoba na miejscu pasażera po odwróceniu fotela nie miała po prostu stóp w powietrzu. Warto zwrócić również uwagę na schowki podłogowe. Tutaj każda przestrzeń jest wykorzystana maksymalnie. Jest naprawdę tego miejsca bardzo dużo. Potwierdzeniem funkcjonalności tego samochodu jest również stolik, gdzie znajdziemy poszerzany blat z funkcją blokadki. No i myślę, że tych rozmiarów stolik jak na czteroosobowego vana naprawdę nie ma co tutaj narzekać. W aneksie kuchennym znajdziemy również pojemną dziewięćdziesięciolitrową lodówkę działającą automatycznie i w trybie gazowym, i w trybie elektrycznym. Przechodząc do dalszej części, znajdziemy tutaj duży blat roboczy, zlewozmywak, kuchenkę dwupalnikową. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest tutaj system blokowania szuflad. Nie mamy tutaj zameczków w każdej z szuflad, mamy tutaj jeden system, gdzie jednym naciśnięciem blokujemy od razu całość. Po przeciwnej stronie do aneksu kuchennego znajdziemy łazienkę. Tutaj Dethleffs postanowił zastąpić tradycyjne drzwi drzwiami przesuwnymi. Jest to ciekawe rozwiązanie, wygodne, które nie zajmuje miejsca. Tutaj mamy do czynienia jeszcze z okleiną transportową fabrycznego nowego samochodu. Oczywiście to można zdjąć, wtedy te drzwi są srebrne. Zwracając tutaj uwagę na prysznic, prysznic wyjmujemy sobie z zlewozmywaka. Przechodząc do części sypialnej, w oczy rzucają nam się stopnie. Stopnie oczywiście również zostały wykorzystane w pełni. Ich możliwości mamy tutaj schoweczki, zarówno w jednym, jak i drugim. Oba stopnie można zdemontować, wysunąć, jak już wcześniej mówiłem, i mieć tutaj, że tak powiem, dostęp na przestrzał, czy również zdemontować oba materace i mieć tutaj przestrzeń typowo bagażową. Mamy tutaj do czynienia z modelem sześćset czterdzieści, którego właśnie charakteryzuje układ wnętrza, gdzie znajdziemy łóżko wzdłużne, bowiem w modelu sześćset znajdziemy łóżko poprzeczne. W tym modelu, w którym właśnie jesteśmy, mamy łóżko wzdłużne, gdzie znajdziemy w zasadzie dwa różne wymiary, bo łóżko po mojej prawej stronie ma metr dziewięćdziesiąt długości, natomiast to po lewej stronie, po której mamy łazienkę, jest troszeczkę krótsze, powiem, ma metr osiemdziesiąt. Całe łóżko na szerokość w tym szerszym miejscu ma metr dziewięćdziesiąt pięć. W tej chwili dokonaliśmy małej przebudowy campervana.
ponieważ w opcjonalnym wyposażeniu znajdziemy tutaj rozkładane drugie łóżko dla trzeciej osoby do spania. Zaraz nad wejściem do kampera rzuca nam się w oczy sterownik. No jakby sam sterownik tutaj od zabudowy, pokazujący napięcie akumulatora, poziom wody czystej, jest dosyć standardowy, natomiast po tej stronie mamy już w standardowym wyposażeniu podgrzewacz reduktora ze wskaźnikiem gazu. Jak widać, w tej chwili świeci nam się czerwona lampka, ponieważ samochód jest nowy, nie ma jeszcze założonej butli gazowej. Jest to samochód w pełni zimowy. Samochód zbudowany jest na bazie Peugeota Boxera. Pod maską znajdziemy silnik dwa dwa sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Jest to najmocniejszy wariant tego silnika, połączony ze skrzynią manualną. Dodatkowo mamy tutaj komplet czujników, yy, wspomagających jazdę. Mowa oczywiście o asystencie utrzymania na pasie ruchu, czy choćby czujniku, yy, deszczu. Na pokładzie znajdziemy również, yy, automatyczną klimatyzację, radio z kamerą cofania, czy oczywiście już tradycyjne dla kamperów tej klasy roletki Remi Front. Prezentowany samochód jest dostępny do sprzedaży w naszym oddziale w Gaju koło Krakowa w cenie trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące złotych brutto. Serdecznie zapraszamy do kontaktu z naszymi doradcami zarówno w Gaju, jak i w Jankach koło Warszawy. Dziękuję za uwagę.